Aleks, Anna i jej koleżanka Marina mieszkają we Lwowie. Lwów to miasto o bogatej historii i architekturze położone w zachodniej Ukrainie. Trójka przyjaciół uczy się w domu. Ich nauczycielką w każdy dzień powszedni jest mama Aleksa i Anny. Często dobrze się bawią, ale niektóre dni wydają się nie do zniesienia. Aleks lubi swoją siostrę i jej koleżankę, ale chciałby też mieć kolegów do zabawy. Dziewczynki też czują się samotne. Chciałyby należeć do większej grupy. Dziś Aleks powiedział: ja chcę prawdziwej szkoły. Wie, że może prosić Boga o wszystko. Mama jest pewna Bożej pomocy, więc modli się z dziećmi.
Діти мають можливість.
Drogi Jezusie, bardzo byśmy chcieli, żeby we Lwowie powstała adwentystyczna szkoła, żeby było dużo dzieci. Amen. Aleks wierzy Bogu i dlatego już zaprasza dzieci do nowej szkoły. Ale chłopcy na podwórku mówią, nie ma mowy. Dziewczęta proszą o pomoc członków kościoła, ale nic z tego nie wychodzi. W szkole potrzebni są dobrzy nauczyciele, podręczniki, klasy i uczniowie. Gdzie znaleźć potrzebne miejsce? Dzieci są bliskie rezygnacji, ale następnego dnia docierają do nich dobre wieści. Przewodniczący diecezji przeznaczył cały budynek biurowy na szkołę. Dzieci nie mogą w to uwierzyć. Biura są blisko ich domu i kościoła. Prawie natychmiast zgłosiły się dzieci z sąsiedztwa. Od razu otwarto kilka klas. Szkoła liczy czterdziestu uczniów. W adwentystycznej szkole we Lwowie dzieci mają wiele różnych zajęć. Planowane jest otwarcie szkoły średniej. Módlcie się o błogosławieństwo dla tej szkoły i dla dzieci we Lwowie.